Cześć, tu Bartek Czekala ze strony universe of memory kropka p l i kropka com. W dzisiejszym odcinku chciałbym porozmawiać trochę przez uwielbianej przez wszystkich, czy chyba wszystkich, kurkuminie. Jest to zioło rzeczywiście o absolutnie fantastycznych właściwościach, jeśli chodzi o, o parę kategorii przynajmniej medycznych. Na przykład wypada rzeczywiście świetnie nawet w porównaniu do leków prze-, przeciwzakrzepowych, jeśli chodzi o zapobieganie agregacji płytek krwi. Był i jest z powodzeniem używany w wielu badaniach klinicznych, onkologicznych jako wsparcie przy terapiach nowotworowych, ponieważ pozwala na zwiększyć między innymi skuteczność chemioterapii oraz i immunoterapii, ale też pozwala jakby szybciej dochodzić do siebie pacjentom po tych terapiach. Natomiast nie wszystko złoto, co się świeci, albo tak jak zwykłem to mówić, nie ma róży bez kolców. Jeśli ktoś jest przyzwyczajony, że mamy po prostu jakiś potężny lek czy albo suplement i on ma tylko dobre właściwości, to znaczy, że ktoś został poddany praniu mózgu, mówiąc delikatnie. Bo nie jest tak, że tylko i wyłącznie, jeszcze raz, dane zioło czy dany suplement będzie miało pozytywne właściwości. Będzie miało pozytywne właściwości, jeśli chodzi o parę jakichś konkretnych dziedzin i kategorii i też będzie miało negatywne właściwości, czyli skutki uboczne. Jeśli nie wiemy, jakie są skutki uboczne rzeczy, których bierzemy, to znaczy, że po prostu bierzemy je nieodpowiedzialnie albo po prostu one zostały nieodpowiedzialnie prze-, przepisane. Mówię to jako poniekąd wprowadzenie, bo zauważyłem, że w jednym z tych ostatnich filmików, gdzie mówiłem o hormonach, jeśli chodzi o zieloną i wpływie zielonej herbaty, siemienia lnianego i tak dalej na, na te hormony, to większość osób jakby zareagowała normalnie, natomiast była jakaś taka grupka, bym powiedział, która głośna czy oburzona wręcz, że jak, jak to można tym rzeczom przypisywać negatywne rzeczy. Zwyczajnie wszystko ma negatywne rzeczy. I tak też jest z kurkuminą. I ponieważ wszyscy skupiają się na tych pozytywnych właściwościach kurkuminy, wydaje mi się, że ja po prostu będę tym złym, złym kolesiem i pogadam trochę o teoretycznie, bo teoretycznie negatywnym wpływie kurkuminy na hormony, ale oczywiście to jest wszystko jest kontekstowe, tak? Znaczy nawet ten negatywny wpływ może być tak naprawdę wpływem pozytywnym w zależności od choroby, z którą mamy do czynienia, albo braku choroby. Ale zacznijmy od, od szybkiego wprowadzenia. Po pierwsze, jeśli ktoś chciałby ciut szerzej posłuchać o takich, bym powiedział, podstawach endokrynologii, to odsyłam do poprzedniego filmiku właśnie tym o zielonej herbacie, mięcie, siemieniu lnianym i ich wpływie na, na hormony męskie, czyli androgeny. Natomiast jako wstęp, powiedzmy endokrynologiczny w tym filmiku, powiem sobie parę słów o, o hormonie D H T, czyli dihydrotestosteronie.
Możemy powiedzieć, że jest to jakby taka, jak zawsze mówię, mocniejsza wersja testosteronu. To jest po prostu testosteron na sterydach. Czemu? Ponieważ w momencie, w którym mamy receptory androgenowe, ten hormon D H T przyłącza się do tych receptorów androgenowych trzy do pięciu razy mocniej niż testosteron. Czyli jak to zazwyczaj ładnie mówimy w medycynie, ma trzy do pięciu razy większe powinowactwo do tych receptorów. Innymi słowy, D H T jest silniejszy, czyli jest najsilniejszym androgenem, który występuje w ciele. Jakie funkcje ma ten, ma ten androgen? Po pierwsze, on działa miejscowo. O ile testosteron, że tak powiem sobie, w, w większej relatywnie do D H T ilości cyrkuluje po organizmie, D H T raczej działa miejscowo, czyli tam, gdzie jest potrzebny, tam będzie konwertowany z testosteronu, ponieważ ścieżka powstawania D H T, czyli dihydrotestosteronu, wygląda tak, że testosteron przy pomocy pięć alfa reduktazy, tak jak zaraz pokażę na obrazku, jest konwertowany do D H T. I najczęściej, tak jak mówiłem, odbywa się to miejscowo, jakby relatywnie niska, niska zawartość czy ilość tego hormonu cyrkuluje swobodnie po organizmie. Więc wiemy, że działa miejscowo i za co on jest odpowiedzialny? Po pierwsze, on jest odpowiedzialny za, za rozrost gruczołu krokowego i, i pęcherzyków nasiennych. W procesie dojrzewania będzie odpowiedzialny za rozrost penisa. Na przykład taka, taka no niestety paskudna dla facetów przypadłość jak mikropenis medyczna czy mikrofalus powstaje często przy genetycznym niedoborze pięć alfa reduktazy. Bo jeszcze raz, D H T powstaje poprzez konwersję testosteronu przy użyciu pięć alfa reduktazy do dihydrotestosteronu. Więc jeśli brakuje po prostu pięć alfa reduktazy, mamy dwie formy tego enzymu, to ciężko o to, żeby, żeby powstało oczywiście D H T. I efekt jest taki, że, że penis nie rozwija się normalnie. Także to są te, te powiedzmy właściwości tego hormonu, jeśli chodzi o okres dojrzewania. Natomiast niezależnie od tego, zwyczajnie u osób dorosłych ten hormon będzie odpowiedzialny za funkcjonowanie prostaty, trzeciorzędne cechy płciowe, czyli głównie owłosienie, siłę mięśniową oraz libido. I właśnie jeśli chodzi o siłę mięśniową, to też jeszcze ciekawostka, szczególnie dla facetów, którzy lubią ćwiczyć na siłowni, czy, czy powiedzmy przywiązują większą wagę do ćwiczeń siłowych i fizycznych. D H T według badań ma większy wpływ na, na um, działanie tkanki mięśniowej, czyli kurczliwość mięśni niż testosteron. Tym samym będzie mieć większy wpływ po prostu na naszą ogólną siłę niż sam testosteron. I to są te, powiedzmy, pozytywne czy, czy powiedzmy neutralne um, sposoby czy właściwości tego hormonu. Natomiast ten hormon może mieć też negatywne właściwości.
I musimy je poznać, żeby jakby zrozumieć, jak kurkumina będzie potem działała na, na ten hormon. Te negatywne właściwości to je, to jest łysienie typu męskiego lub kobiecego androgenowe, czyli mówimy o łysieniu androgenowym, czy typu androgenowego, bo w tym typie łysienia właśnie głównie ten hormon dihydrotestosteron będzie oddziaływał na receptory androgenowe na skórze głowy i prowadził do miniaturyzacji mieszków włosowych. I z czasem oczywiście prowadzi to, to do, do częściowego łysienia, ponieważ nie zawsze wszędzie na głowie, czy najczęściej nie, nie wyłysi, wyłysiejemy wszędzie na głowie. Do, dodatkowo to jest ten jeden z tych hormonów, który, tak jak mówiliśmy, odpowiada za pracę prostaty, ale też koniec końców będzie prowadzić, czy może prowadzić do, czy może nie, doprowadzi do rozrostu tego gruczołu prostaty. I to działa na podobnej zasadzie jak rozrost piersi u kobiet. Nie jestem pewien, czy ktoś tak obserwacyjnie zwrócił uwagę, że piersi nigdy nie przestają rosnąć. Tak? Czyli u kobiet na przykład już w średnim wieku czy starszych te piersi właściwie bez, prawie bez wyjątku będą większe albo dużo większe niż u, u dziewczynek czy, czy młodych kobiet. I wyjaśnienie tego jest proste. Całe życie te receptory estrogenowe, głównie które będą reagować na estradiol, czyli ten powiedzmy główny hormon rozrostowy u kobiet, jeśli chodzi o, o tkanki, te, te tkanki są podda- poddawane nieustannemu bombardowaniu przez estradiol. To znaczy, że tak naprawdę non-stop te tkanki w jakimś niewielkim tempie rosną i będzie się to odbywać tak naprawdę do końca życia. I u facetów jest identyczna sytuacja. Natomiast tam nie mówimy na przykład o piersiach, tak, czy, czy pośladkach, gdzie u kobiet będą, będzie znaczna część tych receptorów estradiolowych. U facetów właśnie receptory androgenowe są w dużej mierze zlokalizowane w prostacie. I ponieważ całe życie dochodzi do tej konwersji testosteronu do dihydrotestosteronu, to całe życie tak naprawdę prostata jest pobudzana do rozrostu. I tym samym prędzej czy później każdego faceta to spotka, dojdzie do, no właśnie, powiększenia tego gruczołu. Nie u każdej osoby dojdzie do wystąpienia symptomów z tym związanym, żeby było jasne, ale na pewno dojdzie do, do rozrostu tego gruczołu. Więc to jest właśnie drugi potencjalnie negatywny wpływ dihydrotestosteronu na, na organizm, poza łysieniem, czyli rozrost albo nadmierny rozrost gruczołu prostaty. A trzeci to jest po prostu wpływ tego hormonu na raka gruczołu krokowego czy, czy raka prostaty, ponieważ dihydrotestosteron może mieć znaczny wpływ na, na powstawanie tego typu nowotworów. Natomiast warto wspomnieć, że to nie jest tak, jak zauważyłem nawet wśród panów, którzy mają ten typ nowotworów, że dihydrotestosteron jest tym głównym winowajcą albo powodem, dla którego te nowotwory powstają. Jakby zwyczajnie, kiedy mamy normalny obieg tych, tych naszych androgenów, szansa na powstawanie tego typu, nazwijmy to, kłopotów czy, czy schorzeń medycznych są niewielkie bez wpływu innych czynników takich jak insulina, ponieważ niewiele osób wie, wydaje mi się bardzo niewiele osób wie, że insulina jest najbardziej anabolicznym hormonem w całym ciele, czyli najbardziej rozrostowym. Odpowiada za budowanie tkanek, mówiąc o, ogólnie w organizmie, przyłączanie nowych naczyń krwionośnych również. Czy innymi słowy, dosyć często będzie tak, że właśnie te dodatkowe czynniki, jak na przykład nieodpowiednia dieta, będą powodować rozrost tych tkanek, szczególnie takich kłopotliwych tkanek jak piersi czy gruczoł właśnie krokowy u, u panów i prowadzić do, no właśnie, nowotworów. I fajnie to widać, a jeszcze jako ciekawostkę wspomnę, u osób z cukrzycą. U takich osób liczba nowotworów, szczególnie tych powiedzmy popularnych, jeśli chodzi o kobiety, czyli, czyli między innymi rak piersi, jest dużo, dużo większa. Mogę się mylić, ale wydaje mi się dwieście albo trzysta procent większa niż w populacji ogólnej. I oczywiście ciężko się dziwić, ponieważ jak, jak w badaniach to często opisują, u tych osób te wyrzuty insuliny i oczywiście zwiększona cyrkulacja glukozy powoduje zbyt, zbyt gwałtowny rozrost tkanek. Jak odbije się więc regularne branie kurkuminy na nasze zdrowie? I żeby było jasne, mówimy o zdrowych facetach, tak? To znaczy, jeśli jesteś osobą, która nie ma żadnych, nazwijmy to ogólnie, kłopotów medycznych, czy szczególnie jakichś kłopotów medycznych natury endokrynologicznej, to jak regularne branie kurkuminy wpłynie na twoje funkcjonowanie? Więc jedna, jedna zauważalna rzecz to, jest, to są kłopoty z libido. U niektórych osób, i nawet wrzucę tutaj po prostu na ekran takie <laughs> znaleziska z internetu, jeśli kogoś ciekawi, u niektórych osób praktycznie potrafi wyzerować to libido. I to dosyć przypomina tak naprawdę działanie takich leków jak finasteryd i dutasteryd, które są używane właśnie albo w onkologii, albo w trychologii do blokowania powstawania D H T na właściwie prawie identycznej zasadzie jak kurkumina blokuje powstawanie D H T. I oczywiście jeśli spojrzymy sobie na ulotkę tych leków, to no, nie powinno być wątpliwości, jakie będą te efekty uboczne i libido, libido jest jednym z nich. Również ogólnie u niektórych osób występuje zmniejszenie, nazwijmy to, witalności, czy człowiek ma trochę mniej energii albo nawet dużo mniej energii. Może nastąpić po prostu ogólne osłabienie organizmu. Tak jak mówiliśmy, D H T będzie odpowiedzialny między innymi za funkcjonowanie, funkcjonowanie mięśni, kurczliwość, siłę.
Więc też możemy spodziewać się takiego negatywnego wpływu, ale wydaje mi się, że najbardziej dotkliwy potencjalnie dla facetów to będzie ten wpływ na libido, bo tak jak wspominałem właśnie przy okazji tej mięty, zielonej herbaty, jest to poniekąd kastracja dobrowolna, bo i nie jest to do, oczywiście tylko moja odosobniona opinia, jako zdrowi faceci nie powinniśmy absolutnie próbować majstrować, jeśli chodzi o nasze hormony, w sensie niechcący je obniżać, albo już nie mówię o tym, że świadomie, bo nawet padają czasami takie argumenty, że ja biorę to i to i nie, zau- nie zauważam po prostu efektów ubocznych. Pewnie. Każdy, po pierwsze, każdy ma indywidualną wrażliwość na dosłownie każdy lek i suplement. Są osoby, które na przykład będą brały duże dawki finasterydu czy dutasterydu, czy jeszcze raz tych leków onkologiczno-trychologicznych, które blokują powstawanie D H T, nie będą miały absolutnie żadnych efektów ubocznych. A, a są pacjenci, którzy wezmą stosunkowo niewielkie dawki i zaczynają narzekać nawet po odstawieniu tego leku miesiącami na właśnie kłopoty z erekcją choćby. Więc musimy zacząć od tego, że to jest zawsze kwestia indywidualna, ale branie takich rzeczy bez potrzeby będzie tylko i wyłącznie zwiększało prawdopodobieństwo, że dojdzie do tych efektów ubocznych. I dwa, na niektóre rzeczy potrzeba czasu, tak? Poziom naszych androgenów, na przykład testosteronu, będzie zmniejszać się mniej więcej o pół procent od trzydziestego roku życia. Tym samym potrzeba czasami czasu, jeśli chodzi o te nasze głupie decyzje i też dobre decyzje, żeby te ciąg tych setek, setek decyzji czy dziesiątek decyzji przyniósł owoce w postaci pozytywnych albo negatywnych efektów. I nie inaczej jest w tym przypadku. Więc nie zapominajmy, że to, to nie jest tak, że jeśli po prostu, nie wiem, bierzemy miesiąc i, czy tydzień i, i nie ma efektu, to znaczy, że nic się nie będzie działo. Właśnie po to są badania, żeby pokazać, że te efekty są, po prostu są po, na przykład przy danych dawkach i w danym okresie. No i właśnie, e, zrobimy sobie szybki przegląd tego, jak, e, jak D H T wypada, przepraszam, jak kurkumina wypada, jeśli chodzi o wpływ na D H T e, w, w różnego rodzaju badaniach i, i na modelach kobiecych, czyli wracamy znowu do zespołu policystycznych jajników, P C O S, o którym mówiłem właśnie w poprzednim filmiku o zielonej herbacie i mięcie, modele gryzoni i randomizowane badania kliniczne u panów z różnego rodzaju kłopotami gruczołu krokowego. To może być przerost prostaty, to może być rak prostaty.
I właśnie tutaj warto wspomnieć jeszcze, zanim tam przejdziemy, że to jest jeden z tych przykładów, że jako, jeśli zdrowy facet będzie brał takie rzeczy, jest to bardzo negatywne, bym powiedział. Natomiast jeśli osoba, która już ma konkretny kłopot, czy jesteś na przykład facetem z przerostem prostaty i już wpływa to na twoje dzienne funkcjonowanie, czyli na przykład oddawanie moczu jest utrudnione, tak, to jest, to jest potencjalnie bardzo fajna rzecz, zwłaszcza że kurkumina ma też wiele pozytywnych efektów na zdrowie. Tym samym w tym przypadku nie dość, że wciąż by miało te pozytywne efekty, to jeszcze właśnie to, co dla zdrowych facetów będzie negatywem, dla takiego pana będzie pozytywem. Także właśnie w przypadku różnego rodzaju tych, powiedzmy, schorzeń gruczołu krokowego, <laughs> przepraszam, gruczołu krokowego u facetów jest to potencjalnie pożądany suplement. Okej, zobaczmy w takim razie, jak to wszystko wypada w badaniach. Po pierwsze, u kobiet z P C O S-em w jednym z badaniu podsumowano, że spożywanie kurkuminy pozytywnie wpływa na ograniczenie hiperandrogenemii i hiperglicemii, czyli innymi słowy zbyt dużego um, poziomu i androgenów, i cukru, ponieważ kurkumina też będzie wpływać na obniżenie glukozy. W innym badaniu, tym razem było to badanie, które skupiało się na hodowlach komórek, kurkumina wpłynęła pozytywnie na apoptozę, czyli zaprogramowaną śmierć zarówno komórek raka prostaty, które były zależne i niezależne od androgenów. Jeśli chodzi stricte o, o prostatę, w jednym z badań klinicznych wyszło, że kurkumina była w stanie w znaczący sposób obniżyć P S A, czyli ten swoisty antygen sterczowy, oraz w innych badaniach, to wydaje mi się jest szczególnie ważne u panów, w którym ten rozrost prostaty jest, jest na tyle dotkliwy po prostu, że utrudnia um, oddawanie moczu, że właśnie spożywanie kurkuminy znacząco poprawiło um, przepływ moczu i tak naprawdę złagodziło cały szereg um, dolegliwości, które były związane z oddawaniem moczu. Um, Zainteresowanych odsyłam do, do badania, w którym, w którym było właściwie te wszystkie badania kliniczne u, u panów ze schorzeniami prostaty, czy też ogólnie układu moczowego, gruczołów, schorzeń gruczołu krokowego. Ten segment musia-, musiałem dograć, ponieważ zapomniałem zupełnie o, o paniach. Mianowicie na, wiele pań na pewno, które ogląda te odcinki, to czy szczególnie o suplementach, czy lekach, zastanawia się, czy kurkumina w takim razie jest dla mnie. I sprawa jest tak naprawdę identyczna jak z zieloną herbatą. Mianowicie, jeśli jesteśmy zdrową kobietą, która nie ma absolutnie żadnych kłopotów hormonalnych, to absolutnie nie ma żadnych wskazań, bym powiedział, właściwie branie kurkuminy jako zdrowa kobieta byłoby po prostu kiepskim pomysłem. Natomiast jeśli ktoś ma P C O S a, czyli jeszcze raz ten zespół policystyczny z jajnikiem, tak, kurkumina jest potencjalnie świetnym świetnym suplementem, szczególnie jeśli ktoś jednocześnie ma kłopoty z kontrolą glukozy, bo wtedy kurkumina działa na dwóch frontach. Mianowicie będzie ograniczać ten najmocniejszy androgen D H T i będzie obniżać poziom glukozy, no i też ma działanie między innymi przeciwzapalne. I u kobiet czy osób w wieku menopauzalnym, czy tak bym powiedział przedmenopauzalnym, to jest również dobry pomysł, ponieważ u takich kobiet ta ilość wolno krążących, aktywnych androgenów, czyli między innymi D H T, jest znaczna, co powoduje wirylizację, czy tą androgenizację, czyli nabywanie cech męskich, czyli mamy do czynienia wtedy ze znacznym owłosieniem w typowo męskich okolicach, ale również właśnie łysieniem typu kobiecego. Także w takich przypadkach też warto pamiętać, że kurkumina będzie dla takich osób przydatna. Jeszcze właśnie trzeba wspomnieć, o jakich dawkach mówimy. Tak naprawdę nie, nie było żadnej standaryzacji. To jest zawsze duży kłopot, jeśli chodzi o takie substancje, bo nie ma żadnej standaryzacji, jeśli chodzi o to, ile będziemy podawać i jaki rodzaj tak naprawdę tych kurkuminy i ich mieszanek pacjentom. Więc absolutnie jest wielki rozrzut, jeśli chodzi o to, co im poda-, podawano. Mianowicie najmniejsze dawki wynosiły sto dwadzieścia miligramów, a dochodziły do trzech gramów. Przy czym nawet sposoby podania kurkuminy się znacząco różniły, ponieważ kurkumina, wydaje mi się, że wiele osób to wie, jest tak naprawdę słabo biodostępna, to znaczy jej wchłanialność jest niska i można ją poprawić mieszaniem tej kurkuminy między innymi z różnego rodzaju flawonoidami, czy też piperyną, czyli jedną, jedną z substancji, która jest obecna w pieprzu, ale też różnego rodzaju zmienianiem sposobu dostarczania kurkuminy do organizmu, czyli mówimy tutaj między innymi o, o jakby nanocząsteczkach. Więc ilość tej kurkuminy, która była dostarczana do organizmu, się różniła, ale też mieszanki i, i sposoby podania. Ciężko więc do, dokładnie wywnioskować, jeśli ktoś chciałby sobie albo pomóc, albo zaszkodzić, jakie dokładnie dawki będą działać. Możemy, możemy po prostu mniej więcej próbując patrzeć na, na średnią z tych badań, że jeśli chodzi o zwykłą kurkuminę, bez żadnych mieszanek, już mniej więcej trzysta do pięciuset miligramów może, może zacząć dawać te, te negatywne objawy, szczególnie jeśli będzie to podawane regularnie. Tak, regularność liczy się w życiu właściwie w każdym aspekcie i tutaj najbardziej dostaniemy po tyłku jako zdrowi faceci, jeśli będziemy to właśnie brać codziennie. Ale też jednocześnie oczywiście, jako, jeśli ktoś ma kłopoty z gruczołem krokowym, przerostem prostaty, rakiem prostaty, to regularne spożywanie powinno takiej osobie ulżyć. Jednocześnie nie, nie można zapominać, że jeszcze raz każda substancja ma szereg właściwości. Na przykład w innym filmiku, znowu tutaj w rogu będzie link, mówiłem, że kurkumina jest świetnym chelatorem żelaza, to znaczy będzie blokować wchłanianie żelaza. Więc jeśli ktoś jednocześnie na przykład ma, ma anemię, czy, czy ozna-, jakieś pierwsze oznaki występowania anemii, kurkumina może być kłopotliwa zdecydowanie w takim przypadku. Także nie możemy o tym zapominać. To wszystko z mojej strony. Dzięki piękne za wysłuchanie odcinka. Jeśli masz pytania, sekcja komentarzy. Jeśli masz sugestie na następny odcinek, sekcja komentarzy. W pierwszym filmiku jak zawsze trzy piosenki, żeby również miło spędzić czas po wysłuchaniu filmiku. Jeśli interesują Cię artykuły czy różnego rodzaju ciekawostki, jeśli chodzi o, o interpretację badań naukowych, zapamiętywanie czy naukę języków obcych, zapraszam do zapisania się do mojego newslettera, link będzie w opisie. Oraz szczególnie zapraszam osoby, które są zainteresowane szybką nauką dowolnej dziedziny, czyli czy to mówimy o prawnikach, informatykach, dietetykach, lekarzach. Ten skuteczny sposób zapamiętywania informacji jest bardzo ważny, żeby po prostu efektywnie wykorzystywać czas i żeby to wszystko nie uciekało z głowy. Takim osobom polecam mój kurs Experts Incubator. Osobom, które chcą się szybko nauczyć języka obcego albo po prostu zoptymalizować czas, który spędzają na tej nauce, polecam mój kurs Vocabulary Labs. I jeszcze raz, wszystkie te linki są w opisie. Jakby przechodzenie przez kurs jest samodzielne, ale wszystkie takie osoby podlegają mojej opiece, więc zawsze na każdym kroku pomagam, jeśli ktoś ma jakieś pytania, wątpliwości i tak dalej. Dzięki piękne i do zobaczenia w następnym odcinku, w którym pomówimy omówimy sobie, jak spotęgować w bardzo prosty sposób działanie leków przeciwbólowych bez zwiększania ich efektów ubocznych. Dzięki piękne i do usłyszenia.